Poranna rozmowa Radia Opole.
Witam słuchaczy, witam panią. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mówimy dużo w Radiu Opole o tym, że czasami trudno lekarzy, brakuje ich na przykład w szpitalach, ale nie będzie brakowało lekarzy 4 lutego w Krainie Zdrowia Dzieci. Co to takiego?
To prawda, Narodowy Fundusz Zdrowia wspólnie z partnerami organizuje wydarzenie właśnie pod nazwą Kraina Zdrowia Dzieci. Jest to event poświęcony promocji profilaktyki i promocji zdrowia wśród najmłodszych mieszkańców Opolszczyzny.
Ta promocja to po prostu wizyta u lekarza specjalisty bez skierowania, bez kolejki, bez rejestracji.
Tak, zapraszamy dzieci w wieku od 0 do 18 roku życia do Toyota Park od godziny 9 do godziny 17 właśnie 4 lutego. Czekamy zarówno z lekarzami, pediatrami i lekarzami rodzinnymi, jak i naprawdę z wielkim gronem lekarzy specjalistów, którzy pomogą nam w tym dniu szerzyć profilaktykę, jak i przeprowadzać konsultacje wśród najmłodszych mieszkańców.
I jacy to będą specjaliści i czy taka jednorazowa wizyta u specjalisty w sobotę połączona, no powiedzmy, z zabawą i rozrywką coś pomoże?
Organizujemy ten event po to, aby odwrócić negatywny trend w zdrowiu naszych dzieci właśnie po pandemii COVID-19. Dlatego, że dzieci przebywające na nauce zdalnej nie uprawiały sportu, praktycznie jadły co chciały. Widać, że i jest prezentowana przez nasze dzieci nadwaga, brak ruchu, ale też różne inne choroby. Dlatego chcemy, aby właśnie w sobotę, myślimy, że to jest taki odpowiedni dzień, ponieważ większość rodziców ma wolne, część rodziców już z wyprzedzeniem będzie mogła zaplanować urlop, skorzystała z tego eventu. Ścieżka będzie wyglądała w ten sposób, że każde dziecko wchodzące na naszą krainę zostanie zbadane i zmierzone i zważone przez albo pielęgniarkę, albo studenta medycyny. Po dokonaniu takich podstawowych pomiarów zostaną one zapisane w specjalnej książeczce i każde dziecko z tą książeczką uda się do lekarza pediatry bądź lekarza rodzinnego i tutaj lekarz rodzinny dokona pierwszych badań.
Mhm.
Na podstawie wyników tych badań, jak i przede wszystkim na podstawie wywiadu przeprowadzonego z rodzicem, określi, do jakich specjalistów to dziecko może się u nas udać.
Właśnie w ten dzień do tych specjalistów, tak? I wtedy z taką mapą, z taką listą specjalistów, do których trzeba z dzieckiem pójść, wychodzimy z jednego gabinetu i idziemy dwa kroki dalej do drugiego gabinetu, bo to jest wszystko na miejscu.
Dokładnie tak. Wszystko na miejscu. Staraliśmy się przygotować wydarzenie w ten sposób, aby to nie był jeden lekarz specjalista z danej dziedziny. Na przykład jeśli chodzi o rozpoznawanie wad postawy, skoliozy, schorzeń kręgosłupa u dzieci, przygotowaliśmy aż 12 różnych specjalistów, którzy jednoczasowo będą mogli określać, w jakim stopniu nasze dzieci powinny gdzieś dalej zostać zbadane.
Mhm.
Staraliśmy się dobierać specjalistów w ten sposób, aby jednoczasowo, w jednym dniu kompleksowo można było skorzystać nie tylko z konsultacji, ale przede wszystkim również z badań diagnostycznych.
Jakie to będą na przykład badania? Z jakich dziedzin?
Będziemy mogli skorzystać z badania USG, z badania wzroku, z badania słuchu, a także lekarz kardiolog będzie mógł, jeśli uzna to za konieczne, przeprowadzić badanie EKG u dziecka.
Czyli to nie będzie tylko rozmowa z lekarzem, panie doktorze, coś chyba się dzieje nie tak ze wzrokiem mojego dziecka, czy z serduszkiem, tak? Od razu sprawdzimy konkretnie, co się dzieje.
Sprawdzimy konkretnie, co się dzieje. Lekarz będzie mógł doradzić, jakie kroki podjąć w najbliższej przyszłości, żeby podjąć odpowiednie leczenie. Ale oprócz tego będzie, oprócz samych lekarzy, specjalistów, którzy zgadzając się na udział w krainie, robią to zupełnie charytatywnie, dlatego aby pomóc właśnie dzieciom Opolszczyzny.
Mhm.
Są też na przykład dietetycy, którzy będą mogli ułożyć plan na podstawie tych właśnie pomiarów, które dziecko uzyska tuż przy wejściu. Będą mogli ułożyć plan dietetyczny dla dzieci, tak aby pomóc wyjść na przykład z nadwagi.
Ilu, znaczy z jakich dziedzin specjaliści będą? Z wielu dziedzin. Wszystkich chyba nie wymienimy, ale tak dla przykładu wspomniała trochę pani o kardiologach na przykład, tak? Co jeszcze?
Tak, będziemy chcieli, żeby dzieci mogły się przebadać w zakresie ortopedii, fizjoterapii. Będzie można przeprowadzić konsultacje psychologiczno-psychiatryczne, konsultacje neurologopedyczne, laryngologiczne, chirurgiczne, alergologiczne, pulmonologiczne, diabetologiczne. Naprawdę jest gama bardzo duża.
Mhm.
Oprócz tego badania diagnostyczne, ale też podzieliliśmy to wydarzenie trochę na strefy. Ta strefa, o której ja mówię, to jest strefa dla dzieci starszych, czyli powyżej 3. roku życia. Natomiast dla dzieci od 0 do 3 przygotowaliśmy strefę malucha. I w tej strefie malucha będzie można skonsultować się ze specjalistami, którzy pracują z dziećmi właśnie w tej grupie wiekowej. Mówimy tu o neonatologach, mówimy tutaj o fizjoterapeutach, którzy właśnie skupiają się na prawidłowym rozwoju maluszków, ale także o pomocy laktacyjnej i całej pielęgnacji noworodka.
I to wszystko będzie, że tak powiem, opakowane czy przystrojone w taką formę zabawową dla dzieci. W zeszłym roku ta impreza odbyła się po raz pierwszy. Byłam na niej z dziećmi, więc dzieci nawet nie zauważyły, że lekarze ich badali, bo tam było tyle baloników, gadżetów, zabawek, poprzebieranych ludzi za maskotki, że to jedna, jedna wielka impreza dla małego dziecka jest.
To prawda, bardzo nam zależy na tym, aby ta oprawa wizualna imprezy była jak najbardziej przyjazna dziecku. Każde dziecko, które wejdzie do naszej krainy, otrzyma specjalny prezent. Dodatkowo będzie można skorzystać z animacji, które będą w tym czasie prowadzone.
Musimy się liczyć z tym, że możemy postać chwilę w kolejkach, bo myślę, że to jest nieuniknione nawet przy tak wielkiej liczbie specjalistów, ale zadbaliśmy o to, żeby dziecko w tym czasie się nie nudziło. Oprócz tych animacji będzie można pobawić się zabawkami z firmy Playmobil. Będzie można popatrzeć na i skorzystać z kursu pierwszej pomocy, ale także w odpowiednich godzinach współpracują z nami klub sportowy Judo Mizuka, jak i Odra Opole. Odra Opole będzie przeprowadzać trening, jeśli pogoda pozwoli, mamy nadzieję, że będzie on odbywał się na boisku, które jest obok Toyota Park. Natomiast jeśli nie, będziemy starali się zagospodarować miejsce w środku. Będzie można skorzystać z pokazów judo, jak i z samej nauki. Po prostu dzieci ściągną buciki, tak, i poćwiczą podstawowe ruchy judo na macie.
Będzie także stanowisko NFZ-u, rzecz jasna, bo to NFZ organizuje to wydarzenie. Będzie też studio Radia Opole na miejscu.
Tak, będzie studio Radia Opole, będzie stanowisko Narodowego Funduszu Zdrowia i na tym stanowisku w sobotę oferujemy to, co jest naszą domeną przy wszelkiego rodzaju wyjazdach, czyli Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, a przypomnę, że wydarzenie odbywa się tydzień przed feriami, więc nawet dla tej samej karty EKUZ warto nas odwiedzić, jeśli ktoś wybiera się w tym czasie poza granice naszego kraju.
Mhm.
Ale również będziemy przypominać, że Narodowy Fundusz Zdrowia oferuje leczenie uzdrowiskowe dzieci.
Czyli sanatorium, mówiąc popularnie, tak?
Tak jest, sanatoria dla dzieci. O tym często zapominamy, bo gdzieś tak w przestrzeni publicznej skupiamy się na tym wyjeździe do sanatorium dla dorosłych, natomiast dzieci też wyjeżdżają do sanatorium. Opowiemy, co trzeba zrobić, żeby takie dziecko wyjechało i jak to wszystko wygląda.
Będzie także program Radia Opole ze zdrowiem ci do twarzy między 13 a 15. Marzena Śmierciak będzie prowadziła dla Państwa stamtąd audycję. No, tylu specjalistów i lekarzy mieć na miejscu. To jest świetna okazja, żeby właśnie taki program zrobić. Barbara Pawlos, rzecznik Opolskiego Narodowego Funduszu Zdrowia, jest gościem Radia Opole. Nie kończymy rozmowy. Pani Barbaro, to wszystko podkreślijmy 4 lutego, czyli nie w najbliższy weekend, tylko w następny weekend, w sobotę. A przyczynkiem do zorganizowania tej imprezy, jak można wyczytać na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia, jest taki raport z badań zdrowie dzieci w pandemii COVID-19. Już troszeczkę pani o tym wspomniała w pierwszej części naszej rozmowy. Ten raport musi zawierać jakieś ważne wnioski, że aż tak dużą imprezę organizujecie.
Jest to raport, który powstał na zlecenie Ministerstwa Zdrowia. Został przeprowadzony przez Instytut Matki i Dziecka i wskazuje, że nasze dzieci po pandemii COVID-19 borykają się z różnego rodzaju problemami. My tu na Opolszczyźnie też widzimy to chociażby z relacji lekarzy rodzinnych. Tak naprawdę bilanse dzieci po pandemii, czyli profilaktyczne badanie u lekarza rodzinnego, wróciło już pełną parą i widzimy, że i dzieci borykają się z nadwagą, ze skoliozami, z różnego rodzaju wadami kręgosłupa.
Mhm.
Brak ruchu wśród naszych dzieci tutaj też doskwiera, ponieważ przyzwyczaiły się tak naprawdę do tego, że można siedzieć w domu, oglądać telewizor albo siedzieć na tablecie. Tak?
Mhm.
Chcemy odwrócić ten negatywny trend. Chcemy nie tylko umożliwić te badania, ale zachęcać też do uprawiania sportu właśnie przez współpracę z klubami sportowymi.
A wracając jeszcze do lekarzy specjalistów, ile w sumie będzie takich stanowisk, ile będzie lekarzy gotowych do przebadania naszych dzieci?
Lekarzy w sumie będzie około 40. Zorganizowaliśmy to w ten sposób, żeby przynajmniej kilku lekarzy z danej dziedziny było dostępnych jednoczasowo na miejscu. Natomiast patrząc na pierwszą edycję Krainy, wiemy, że największym powodzeniem cieszyło się właśnie wady postawy, konsultacje laryngologiczne czy konsultacje neurologopedyczne, dlatego nauczeni doświadczeniem już zorganizowaliśmy to w ten sposób, żeby to nie była jedna konsultacja jednoczasowo, tylko kilkanaście, a tak jak w przypadku akurat fizjoterapeutów, nawet i chyba 12 albo 13 mamy jednoczasowo.
Mhm. No to całkiem sporą rzeszę dzieci będzie można przebadać. I teraz pytanie, wiem, że to jest bez skierowania, wiem, że to jest bez rejestracji, tylko właśnie, czy można jakoś się wcześniej umówić, żeby o którejś konkretnej godzinie się dostać do tego specjalisty? Czy można przyjść wcześniej na przykład i czekać w kolejce, żeby pierwszym być przyjętym?
Zachęcamy do tego, żeby przyjść jednak tak, jak impreza się zaczyna, czyli o godzinie 9 rano. To nie jest tak, że stajemy pod wybranym gabinetem lekarza specjalisty, do którego akurat chcemy się dostać, tylko tak jak mówiłam w poprzedniej części rozmowy, najpierw podstawowe pomiary, waga, wzrost, lekarz pediatra, a dopiero potem pediatra kieruje nas do odpowiedniego specjalisty.
Mhm.
Oczywiście sugeruje się absolutnie tym, co rodzice też będą chcieli zbadać, ponieważ rodzice bardzo dobrze znają swoje dzieci, ale mamy nadzieję, że przez to badanie, przez lekarza pediatrę być może ukażą się jeszcze inne rzeczy, których rodzice nie są w stanie zobaczyć na co dzień, bo się po prostu na tym nie znają.
Mhm. To impreza profilaktyczna, akcja profilaktyczna Kraina Zdrowia Dzieci, która jest przed nami 4 lutego, a właśnie dzisiaj, jeśli dobrze kojarzę, kończy się inna duża akcja profilaktyczna.
Dziś kończą się dni cytologii, cytologia na CITO. Przez 3 dni wspólnie z Centrum Zdrowia w Opolu Kobiety mogły skorzystać z badania cytologicznego. Na badanie cytologiczne można się było wcześniej rejestrować. Rejestrowaliśmy u nas w Narodowym Funduszu Zdrowia i tak naprawdę jesteśmy zaskoczeni ogromem chętnych pań, które chciały skorzystać z tego wydarzenia. Jest to bardzo dobra wiadomość, że nasze kobiety chcą się badać. Tak naprawdę w ciągu pierwszych 2 godzin, 2-3 godzin zostały wykorzystane 120 miejsc, które były umożliwione do rejestracji. Dlatego chcemy powtórzyć tą akcję. Wspólnie z Centrum Zdrowia w Opolu już planujemy taką powtórkę takiej akcji w lutym. Natomiast ja przypominam, że są programy profilaktyczne, w których można skorzystać z badania cytologicznego. No i oczywiście u swojego ginekologa podczas wizyty ambulatoryjnej też takie badanie w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia jest wykonywane. Natomiast myślę, że zachęciło nasze panie to, że było to badanie, na które można się zapisać, cytologia i wychodzimy, tak? Takie badanie jest krótkie. Na wynik czekamy około 3 tygodni, natomiast bardzo cieszymy się, że widać rzeczywiście, że nasze panie chcą się badać.
To jest dobre, to samo też było widać w zeszłym roku w Krainie Zdrowia Dzieci. Dobre, że myślimy o sobie, dbamy o siebie, bo życzenia dużo zdrowia nie wystarczą, trzeba coś zrobić w tym zakresie, prawda?
To prawda, staramy się bardzo, żeby wychodzić naprzeciw potrzebom mieszkańców naszego województwa i organizować takie akcje profilaktyczne.
Dziękuję bardzo za wizytę w Radiu Opole. Barbara Pawlos, rzecznik Opolskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, była Państwa i moim gościem.
Dziękuję.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.